Witam serdecznie na moim kanale. Znajdziemy się na kanale Patryk_Urbex_95. Jeśli jesteś nowym subskrybentem, tam na dole zostaw czerwony przycisk lub na szary. Nazywam się Patryk i mieszkam w Irlandii już 15 lat. Przyjechałem do Irlandii w 2010 roku, 3 tygodnie przed końcem wakacji. Wtedy znalazłem sobie szkołę tutaj. Skończyłem szkołę w Irlandii w 2013 roku. Później chodziłem na jeden kurs od 15 do 18 lat, od 18 do 21 i później znalazłem trzeci kurs w innym mieście. Chodziłem na gastronomiczny kurs, catering. To jeździłem 40 km pociągiem. Na początku 7 dni, 6 dni w tygodniu. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Później tylko poniedziałek, wtorek i piątek. Środa, czwartek praktyki były. Miałem praktyki różne. W hotelu, w restauracji. Po hotelach i po restauracji miałem najwięcej. Ale kiedyś mi się te praktyki nie spodobały, znalazłem sobie inne praktyki. W magazynie. Taki duży magazyn, gdzie normalnie ludzie tam nie mogą kupywać, tylko to jest magazyn dla firm. Zapotrzebowań maili. Czyli tam mogę tylko kupować hotele, restauracje, szpitale, zapotrzebowanie szpitali i innych rzeczy. Normalnie ludzie tam nie mogli kupywać. Robiłem tam środa i czwartek. W pierwszym tygodniu ktoś mi pomagał, żeby się przyzwyczaić. A później już robiłem sam słodycze. Pamiętam, jak mi przynieśli 11 palet słodyczy do zrobienia. I jednego dnia zrobiłem 11 palet słodyczy. Haribo paczki były takie jak te biurko. Ogólnie Haribo były takie jak takie były, takie długie były i takie grube te paczki były. Tam było 30 paczek w środku. Brało się tutaj na ramię i rzucało się na półkę, się układało. Aż taką wysoką półkę się robiło z tego żelek. I było fajnie, powiem szczerze. Duży magazyn, duża kuchnia, duża przebralnia, wszystko za darmo miałem. Taki chłop mi tam pomagał. On się mną opiekował przez całe praktyki. Więc było fajnie. Na końcu, jak kończyłem praktyki, mogłem sobie wybrać, co chcę do domu sobie zabrać na zawsze. I ja wybrałem lajony. Dwie paczki. Czyli w paczce było 60 lajonów. Ja je wszystkie zjadłem, więc było fajnie, naprawdę. Poznałem zajebistych ludzi. I tak okazało się, że mieszkam w tej Irlandii już 15 lat. I naprawdę wszystko widziałem w tej Irlandii. Naprawdę wszystko. Od potapki, od bujek, od kradzieży, od ćpunów, od narkotyków.
Jak ludzie ssali na ulicy, jak się załatwiali na ulicy. W Irlandii jest dużo bezdomnych. Albo ludzi, co żebrają pieniądze. Oni tak naprawdę nie są żebrakami, bo oni pracują, ktoś ich przywozi. Ja widziałem kiedyś taki samochód, jak przywoził rano i później zabierali. Tak naprawdę ci oni mają mieszkania, normalnie żyją. Udają bezdomnych, bo pracują dla kogoś. Żeby nie pracować, to żebrają pieniądze i tak zawsze jest. Dlatego takim ludziom się nie powinno dawać pieniądze. Raz widziałem taką sytuację na mieście, jak chłop sobie szedł tam, no nie wiem, bezdomny, jakby to nazwać taki ala bezdomny, nazwijmy to. To coś miał napisane na kartce, Jezus sobie coś tam, Jezus sobie coś tam. I ten chłop szedł i pytał się ten bezdomny, co siedział na ulicy, poprosił o pieniądze. Ten gościu się zatrzymał, wziął kawę i wylał mu na głowę i powiedział mu tak: my na ciebie nie będziemy wkładać, że jesteś bezdomny. On powiedział tak: masz iść do roboty, a nie żebrać pieniądze z ludzi. I on nie poszedł. I tak się ludzie zachowują w Irlandii? To się zachowują? To jest paradoksy niepoprawna powiedzieć. Ludzie tak się nie zachowują. Ludzie powinni pracować. Ja sam jestem chory i też nie mogę. Ale ja sobie radzę, ja nie narzekam na nic. Ja sobie umiem zrobić wszystko sam koło domu, a inni nie umią. Także na tyle, pozdrawiam serdecznie, dziękuję, że oglądaliście film. Ja tak szczerze dziękuję, pozdrawiam.